A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by przeżyć następny dzień. Samochody jadą, ludzie zwalniają, mój pociąg stoi, radio nadaje, gazety milczą, psy się rozmnażają, a koty sikają, meteory krążą cały czas. A mi chodzi o to, by przeżyć. A mi chodzi o to, by przeżyć. A mi chodzi o to, by wytrwać następną noc. Kamienie się toczą, woda się podnosi, z cegieł stos powstaje dla małych radości. Drzewa się kołyszą, gdzie betonu nie ma, a balon wojskowy wszystkich podejrzewa. Mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by wygrać następny dzień. A mi chodzi o to, by przeżyć. A mi chodzi o to, by przeżyć. A mi chodzi o to, by przeżyć następną noc. Kaczka dziennikarska puszcza się na wodzie, otworzyła mordę i oskarża kogoś, a radio blefuje, utwór pseudomodny, sztandary łopoczą, stołki ktoś przestawia, tam na samej górze, a na dachy domów spada kosmiczny pył. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by przeżyć następny dzień. A mi chodzi o to, by wygrać. A mi chodzi o to, by wygrać. A mi chodzi o to, by wygrać następną noc. Samochody jadą, ludzie zwalniają, mój pociąg stoi, radio nadaje, gazety milczą, psy się rozmnażają, a koty sikają, meteory krążą cały czas. A mi chodzi o to, by wygrać. A mi chodzi o to, by przeżyć. A mi chodzi o to, by wytrwać następny dzień. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by przeżyć następną noc. Kamienie się toczą, woda się podnosi, z cegieł stos powstaje dla małych radości. Drzewa się kołyszą, gdzie betonu nie ma, a balon wojskowy wszystkich podejrzewa. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by wytrwać. A mi chodzi o to, by przeżyć następny dzień.
Kaczka dziennikarska puszcza się na wodzie, otworzyła mordę i oskarża kogoś, a radio blefuje utwór pseudomodny, sztandary łopoczą, stołki ktoś przestawia, tam na samej górze, a na dachy domów spada kosmiczny pył.